Witaj. Na początek nowego rozdziału przygotowałem dla Ciebie krótki wykład, w którym postaram się opowiedzieć Ci o tym, jak rozumiem pojęcie kreatywności i co będzie dalej z tego wynikać kreatywnej nauki. Nie bez powodu trzeci rozdział nazywa się Be Creative. Wszystko, co robisz na tym kursie oraz wszystko, co Ci przekazuję, ma na celu uzmysłowienie Ci, jaką ważną rolę w naszym życiu odgrywa proces kreatywny. Czyli po prostu proces twórczy, proces tworzenia, produkowania czegoś, produkowania czegokolwiek. Na wstępie do tego kursu przedstawiłem Ci filozoficzne wyjaśnienie tego, czym jest nauka i rozwój. Dla przypomnienia, jest to zamiana nieznanego w znane, zamiana chaosu w porządek, albo też mówiąc inaczej, przygotowanie się na nieznaną przyszłość poprzez poświęcenie teraźniejszości. Kreatywność odgrywa w tym ważną rolę, gdyż to właśnie poprzez kreatywny proces zamieniamy nieznane w znane, chaos w porządek oraz w ten sposób najefektywniej przygotowujemy się na nieznaną przyszłość. Jednocześnie dokładnie z powodu braku umiejętności przygotowywania się na przyszłość, braku umiejętności uporządkowania swojej wiedzy oraz braku umiejętności tworzenia rozwiązań, wiele osób nie uważa się za kreatywnych. I z tego powodu również najczęściej to artyści czy naukowcy opisywani są mianem kreatywnych. Bo tworzą, nazywają, kategoryzują, doświadczają i próbują to dalej opisać tak, aby inni mogli to zrozumieć. Jednak jak dowiesz się dzisiaj, proces twórczy, czy też po prostu bycie kreatywnym, nie jest zarezerwowany tylko dla nich. I tak tutaj, jak i w wielu innych miejscach na tym kursie i nauce ogólnie, wszystko zależy znowu od przyjętej definicji. Dlatego my również powinniśmy wypracować sobie własną definicję kreatywności, która po pierwsze będzie dla nas praktyczna, a po drugie pozwoli nam ocenić, czy nasza nauka jest kreatywna. Zacznijmy zatem od powiedzenia sobie jasno, że niestety nie ma jednej definicji kreatywności, czy też twórczości, jak to częściej jest nazywane w literaturze. Niemniej warto jest znać kilka różnych podejść do opisu tego zjawiska, gdyż pozwolą nam one uchwycić ważne aspekty kreatywności, w szczególności w kontekście efektywnego uczenia się. Niektóre z definicji zakładają, że jest to proces produkowania czegoś, co jest unikalne i jednocześnie wartościowe. Oba warunki są konieczne. Gdybyśmy użyli tej definicji, to niestety rzeczywiście o niewielu osobach można by powiedzieć, że są kreatywne. Unikalność, cóż, jest rzadka. Unikalna. Osobiście nie zgadzam się z tym, że unikalność jest warunkiem koniecznym dla kreatywności. W takim rozumieniu, że sam efekt, nasze dzieło, musi być jedyne w swoim rodzaju. Nie zgadzam się z tym po pierwsze dlatego, że wiele osób tworzy rzeczy niezależnie od siebie. Więc dlaczego tylko jedna z nich miała być kreatywna, skoro obie zrobiły to samo? Po drugie, dlatego, że taka definicja kładzie nacisk na sam efekt, a nie na proces.
A moim zdaniem kluczowym aspektem dla twórczości jest właśnie sam proces, a nie efekt. Bo przecież gdyby ktoś po prostu skopiował coś, to nie byłoby to kreatywne. Ale gdyby samodzielnie stworzył to w procesie kreatywnym, to byłoby dokładnie to samo, co stworzyli inni, to nadal byłoby to kreatywne. Weźmy przy-, dla przykładu notatki, o których tak wiele mówiliśmy dotychczas na kursie. Wykonywanie ich samodzielnie, zgodnie z zasadami, które omawialiśmy, jest zdecydowanie procesem kreatywnym. A jednak tworzą je wszyscy uczniowie i często w ten sam sposób, więc ciężko by było, aby były one całkowicie unikalne. Choć, no cóż, do pewnego stopnia jest to oczywiście możliwe. Zatem twórcze, kreatywne notatki to takie notatki, które robimy sami, z głowy. Tak jak ćwiczyliśmy to na kursie po każdym nagraniu w sekcji prezentacji. Zaś gdy po prostu przepisujemy treści, to jest to proces odtwórczy i nie daje nam on przez to benefitów, które przy efektywnej, kreatywnej nauce chcemy osiągnąć. Ważny jest również drugi ze wspomnianych aspektów, czyli wartość dzieła. Znowu, w większości definicji odnosi się to do osiąganego efektu, a nie samego procesu twórczego. Powtórzę raz jeszcze, uważam, że kluczowa wartość kreatywności wynika z samego procesu kreatywnego. Efekt może być bardziej lub mniej wartościowy, w zależności od kontekstu sytuacji, kontekstu historycznego, czy tego, kto ocenia dzieło i wedle jakich kryteriów. Ale najważniejsze moim zdaniem jest to, że dla twórcy samo realizowanie procesu kreatywnego przynosi wartość, bo stymuluje do dalszego rozwoju potencjału kreatywnego i umiejętności kreacji, czyli umiejętności tworzenia. Gdy spojrzymy na to bardziej z neurobiologicznej perspektywy, to moglibyśmy powiedzieć, że proces kreatywny wyraża się w każdym podejmowanym przez nas działaniu, które zakłada użycie przez nas już posiadanej wiedzy i umiejętności. W szczególności, gdy powoduje powstawanie całkiem nowych szlaków neuronalnych. Czyli proces kreatywny to taki proces, który między innymi stymuluje neurogenezę, czyli zmienia nasz mózg, dosłownie zmienia sposób jego okablowania. Innymi słowy, jeden ze sposobów patrzenia na to z biologicznej perspektywy to spojrzenie, które zakłada, że uczenie się samo w sobie jest wyrazem naszej kreatywności, bo w procesie uczenia się tworzymy. Jest to dla niektórych kontrowersyjne stwierdzenie. I też nie zawsze jest to prawda. Są wyjątki, których z pewnością jesteś w stanie się domyślić. Dla przykładu, gdy przepisujemy bezmyślnie tekst z książki do notatek, używając jedynie wzroku, albo gdy spisujemy dyktowany tekst, używając słuchu, albo za każdym razem, gdy rozwiązujemy jakieś zadanie matematyczne, korzystając z instrukcji, która opisuje każdy kolejny krok, jaki musimy wykonać. No nie jest to przykład kreatywnej nauki, gdyż nie jest w jej trakcie stymulowany proces odtwarzania informacji z pamięci długotrwałej do pamięci operacyjnej. A jest to kluczowy proces, który wpływa na to, w jaki sposób odruchowo myślimy, uczymy się i robimy wiele, wiele innych rzeczy. Z tego względu, jeśli chcemy przy nauce zadbać o naszą kreatywność, powinniśmy tworzyć notatki z głowy, z pamięci.
Z tego względu, jeśli chcemy stworzyć notatki z wykładu, to powinniśmy słuchać uważnie, następnie spisać sobie w trakcie jedynie słowa klucze, a dopiero później spróbować stworzyć notatki z pamięci wokoło tych słów kluczy. Zaś dopiero na końcu uzupełnić brakujące informacje z podręcznika. Z tego względu przy rozwiązywaniu zadań z matematyki czy fizyki powinniśmy skorzystać z instrukcji tylko za pierwszym razem, a później spróbować rozwiązać zadania samodzielnie. I to najlepiej na dwa lub trzy różne sposoby. A później powinniśmy użyć tej wiedzy i spróbować ją zaaplikować w całkiem innym typie zadań, zanim w ogóle otworzymy instrukcję. Mamy również pośrednie dowody na to, że angażowanie w kreatywny proces rozwija w nas naszą kreatywność. Wśród dzieci, które na wczesnym etapie życia były angażowane w dużą ilość zabawy wykorzystującej wyobraźnię, wyższy odsetek jest oceniany jako kreatywne osoby w dorosłym życiu. Względem dzieci, które nie były angażowane w zabawę wykorzystujące wyobraźnię. Przy czym to jest oczywiście korelacja, zatem dowód pośredni, czy też jedynie poszlaka, ale bardzo ważna poszlaka. A skoro już jesteśmy przy wyobraźni, to dla przykładu jedna z osób, bez której ten kurs by nie powstał, Sir Ken Robinson, czyli postać, która widnieje na mapie myśli do tego nagrania, uważał, że można kogoś nazwać kreatywnym dopiero wtedy, gdy efekt wykorzystania wyobraźni wyjdzie poza wyobraźnię, zatem w jakimś stopniu się zmaterializuje. Innymi słowy, aby kogoś nazwać twórczym, to musi istnieć namacalne dzieło jego twórczości. Musi być twórca i jego twór. Tutaj znowu można by się sprzeczać, bo nie każdy wynik procesu twórczego jest w stanie fizycznie manifestować się w przestrzeni. Jeśli w naszej głowie powstaje pewne wyobrażenie, to już sam fakt tworzenia tego wyobrażenia angażuje nasze procesy poznawcze w sposób twórczy. Zatem proces kreatywny zachodzi, zanim jeszcze efekt zostanie przedstawiony światu zewnętrznemu. A nawet jak go nie przedstawimy światu zewnętrznemu, to nadal odczujemy zysk z przeprowadzenia tego procesu w umyśle. Właśnie dlatego wizualizacja, czy też ogólnie wykorzystanie wyobraźni jest podstawowym warunkiem zaistnienia kreatywności. Niezależnie jednak od tego, w robinsonowskiej definicji kreatywności kryje się ważna praktyczna rada dotycząca sposobu uczenia się i uczynienia swojej nauki bardziej kreatywną. Mianowicie warto tak się uczyć, aby po nauce pozostawały jakieś ślady, obiekty, czy też po prostu namacalne efekty. Do najbardziej podstawowych i wartościowych należą oczywiście notatki, później fiszki, dalej rysunki, schematy, ilustracje. Mogą to być też dzieła w innych postaciach, na przykład możemy napisać jakiś program komputerowy. Może to być również jakaś, nie wiem, całkowicie nowa koncepcja, albo sposób na to, jak coś wytłumaczyć, albo zapamiętać. Może to być skojarzenie, rymowanka, wiersz, piosenka, rzeźba, plakat, wklejanka i wiele, wiele innych rzeczy. Dokładnie dlatego również w toku tego kursu tworzysz swój własny podręcznik efektywnej nauki, który będzie Twoim dziełem, Twoim namacalnym efektem odbycia tego kursu.
Oczywiście powinniśmy pamiętać, że te wszystkie dzieła kreatywnej nauki będą kreatywne tylko wtedy, gdy sami je wymyślimy, stworzymy, bez kopiowania innych. Inspiracja jest dozwolona, ale nie kopiowanie. Namacalne efekty to też oczywiście nie wszystko. Nawet gdy nauka nie pozostawia fizycznych obiektów, to może być realizowana w sposób kreatywny. Możemy rozwiązywać zadania, realizować projekty, ćwiczyć odpowiadanie na pytania przed lustrem, odtwarzać fiszki, rozmawiać z innymi, wizualizować sobie już posiadaną wiedzę, wyobrażać jej praktyczne zastosowanie. To wszystko również angażuje nas w sposób kreatywny. Właśnie z powyższych powodów, niezależnie od tego, czy jesteśmy jeszcze dziećmi, czy też już jesteśmy dorośli, warto w trakcie nauki, pracy i zabawy działać w sposób kreatywny, gdyż to zmienia nasz mózg, zmienia sposób, w jaki odruchowo, nawykowo myślimy i sposób, w jaki postrzegamy świat. Ostatecznie jedyny sposób na bycie kreatywnym to ćwiczenie kreatywności. Jest to ważna cecha i zarazem jest to umiejętność. Jest ona również wysoce cenna i poszukiwana na rynku pracy, dlatego że wyraża się w tym, że osoba potrafiąca stworzyć kreatywne rozwiązania jest w stanie rozwiązywać problemy, tworzyć nowe rzeczy i zrobić z czegoś, co jest skomplikowane, coś prostszego i zrozumiałego. Czy też, metaforycznie to ujmując, umie zamienić chaos w porządek. Podsumowując, kreatywność jest sposobem działania, który angażuje naszą dotychczasową wiedzę i umiejętności w taki sposób, że są one wykorzystywane do wyprodukowania, czy też stworzenia czegoś w naszym umyśle lub fizycznym świecie. Kluczowym elementem procesu kreatywnego jest odtwarzanie informacji z naszej pamięci, łączenie ich ze sobą oraz poszukiwanie nowych perspektyw patrzenia na to same zagadnienie. Albo używając bardziej filozoficznego określenia, nasze dzieło powinno pochodzić od nas, z naszego wnętrza. Dokładnie w taki sposób powinniśmy myśleć o uczeniu się, gdyż gdy uczynimy naszą naukę kreatywną, to będzie ona bardziej efektywna, bardziej angażująca i bardziej radosna. No dobrze, myślę, że z jednej strony mamy ten temat odpowiednio zarysowany. Pomówmy teraz o tym, w czym przejawia się kreatywność w codziennym życiu i też jak przejawia się na różnych etapach naszego życia. Poszukajmy wspólnie źródeł kreatywności. Gdy jesteśmy dziećmi, to pierwszym miejscem, w którym nasz umysł jest angażowany w sposób kreatywny, to jest zabawa. Na tym etapie życia wykorzystywanie wyobraźni i aktywne tworzenie wyobrażeń, marzeń, wymyślanie, wizualizowanie jest naturalne i odruchowe. Jest to etap życia, w którym warto to kultywować, gdyż pośrednio wspiera to rozwój wyobraźni i tym samym rozwój kreatywności. Zabawa jest do tego bardzo dobrym narzędziem. Osobiście uważam, że dotyczy to każdego etapu życia. W życiu dorosłego społeczeństwa zabawa przybiera często postać sportów i gier rywalizacyjnych wszelakiej maści. Jest to zatem nasze pierwsze źródło kreatywności.
Kolejnym, równie naturalnym aspektem naszego życia i rozwoju jest nauka, uczenie się i wynikające z tego zdobywanie nowej wiedzy i umiejętności. Uczymy się od pierwszego momentu swojego życia i proces ten nigdy nie ma końca. Choć z pewnością na różnych etapach życia może wyglądać różnie. W tym kontekście uczenie się stanowi nasze kolejne, drugie źródło kreatywności. Oczywiście pod warunkiem, że uczymy się w odpowiedni sposób i mamy wypracowane odpowiednie nawyki. Dzieci uczą się w sposób kreatywny odruchowo. Gdy jesteśmy starsi, to jest to trudniejsze. Głównie ze względu na nacisk, jaki w systemie edukacji kładziony jest na zdobywanie informacji i ich zapamiętywanie. Zaś zaangażowanie kreatywne jest niestety nadal drugorzędne. W tym względzie powinniśmy dbać o siebie i swoją kreatywność, aby tradycyjny system kształcenia nie ograniczył naszej kreatywności, bo niestety może się to wydarzyć. Kolejny obszar naszego życia, który w dużej mierze wynika z kreatywności, to obszar artystyczny, sztuki muzycznej, teatralnej, aktorskiej, poetyckiej, malarskiej, czy też wszelakiego innego rodzaju sztuki wyrażania światu tego, co czujemy. Jest to obszar, który w największym stopniu kojarzy się z kreatywnością i ogólnie kreacją, dlatego że efekty są najbardziej zaskakujące, spektakularne i barwne. Gdy myślimy o sztuce, o artystach, to można zadać sobie pytanie, co jest źródłem ich kreatywności? Czy sama sztuka jest źródłem kreatywności? Czy może jest w nim coś innego, czego sztuka jest dopiero wyrazem? Wspomniałem o tym w pierwszym nagraniu kursu. Uważam, że źródłem kreatywności artystów są chaos i nieznane same w sobie. I też dla nas są to kolejne źródła kreatywności. Jest to oczywiście bardziej filozoficzne spojrzenie. Myślę jednak, że jest ono przy okazji do pewnego stopnia praktyczne. Chaos oznacza złożoność, nieznane. To dalej budzi ciekawość i chęć poznania. Poznania rzeczy, zjawisk, pytań i odpowiedzi, na które nie zawsze da się odpowiedzieć prostymi słowami. Język, jakim się posługujemy, ma po prostu swoje naturalne ograniczenia. Właśnie dlatego artyści używają różnych form wyrazu, dźwięków, obrazów, rzeźb, zapachów, całych doświadczeń. Czasami wytłumaczenie czegoś, co doświadczenie jest tak trudne, że jedno słowo opisują wierszem, który ma kilka stron długości. Ale ostatecznie cały ten wiersz, przeważnie, mówi o jednym doświadczeniu, które nie ma swojej własnej nazwy, która byłaby krótka. Istnieje tylko nazwa wiersza. Chaos i nieznane są również źródłem kreatywności dla innej grupy artystów, mianowicie dla naukowców. Nauka, rozumiana jako sposób postrzegania rzeczywistości, z angielskiego science, to bardziej metodyczny sposób poznawania, badania i nazywania rzeczywistości. Ale u swych podstaw nie różni się niczym od sztuki. Nadal źródłem kreatywności są chaos i nieznane i wynikająca z nich chęć poznania.
Nauka różni się od sztuki metodą poznania oraz jej efektem. Bo tak jak w sztuce efektem są głównie nowe wrażenia, jakich doznaje artysta lub jego odbiorca, a w mniejszym stopniu wiedza, tak w nauce głównym efektem jest nowa wiedza, a w mniejszym stopniu nowe wrażenia. Moja rodzina zawsze mówiła o mnie, że ten to jest artysta i przyznam szczerze, że przez wiele lat nie rozumiałem tego komplementu. Wróćmy jednak do naszych źródeł. Kolejnym ważnym źródłem kreatywności są problemy. Problemy, ponieważ zasadniczo wszystko się wokół nich kręci. Większość z nas albo uczy się po to, aby umieć rozwiązać jakiś problem, albo zapobiegać w ogóle ich pojawieniu się, bo problemem już jest sam fakt, że mogą się pojawić. Są one niesamowitym źródłem kreatywności u ludzi. Projektanci w twórczym procesie tworzą rzeczy, które mają rozwiązać nasze problemy. Przedsiębiorcy tworzą firmy, które mają rozwiązać pewne problemy. I ogólnie jeśli ktoś nie wie, co robić w życiu, to warto zastanowić się nad tym, jakie świat ma problemy i zająć się jednym z nich. Ja tak zrobiłem i szczerze polecam. Problemy jednak z czegoś wynikają. Przyczyną istnienia problemów są nasze potrzeby. Jako ludzie, jako istoty zarówno fizyczne, jak i duchowe, że tak się wyrażę, mamy potrzeby, które musimy zaspokajać, aby po pierwsze przeżyć, a po drugie, aby być szczęśliwymi. Dlatego też potrzeby są kolejnym źródłem kreatywności. Ale na tym oczywiście nie koniec. Istnieje kolejne źródło kreatywności, o którym mówiliśmy nieustannie w toku kursu. Mianowicie jest to wiedza. Wiedza sama w sobie jest kolejnym źródłem kreatywności. Bo wiedza pozwala zadawać pytania, zatem dzięki wiedzy poznajemy nieznane i chaos. To wiedza budzi w nas chęć dalszego poznawania. Dlatego tak ważne jest uczenie się, zdobywanie wiedzy, zadawanie pytań, nieustanne poznawanie rzeczywistości, którą tworzymy. Jednak istnienie samych źródeł ludzkiej kreatywności to za mało. Ponieważ by proces twórczy mógł zaistnieć, muszą zbiec się ze sobą odpowiednie warunki. Udało mi się zidentyfikować trzy takie warunki. Indywidualne predyspozycje jakiejś konkretnej osoby, wiedza tej osoby oraz okazja. Predyspozycje, wiedza i okazja. W literaturze zarówno historycznej, jak i naukowej temat indywidualnych predyspozycji człowieka, które korelują z jego kreatywnością, jest wzdłuż i wszerz eksplorowany. Na bazie mojej wiedzy mogę powiedzieć Ci, że jest kilka aspektów osobowości, które korelują z wysokim poziomem kreatywności. Są nimi inteligencja i otwartość na doświadczenia oraz powiązana z nimi indywidualna potrzeba, czy też chęć poznania. Naturalnie, skoro źródłem kreatywności jest nieznane, to też osoby, które mają wysoką potrzebę poznania, częściej będą wykazywać kreatywne działania. Wiedza, o której już mówiliśmy, zarówno ta przez nas posiadana, jak i świadomość tego, czego jeszcze nie wiemy, pozwalają nam zadawać pytania, a następnie w sposób kreatywny szukać na nie odpowiedzi.
I trzeci czynnik, czyli okazja. Warunki muszą się po prostu zbiec w czasie. Czy to sytuacja, czy cały kontekst historyczny, czy też aktualne potrzeby indywidualne albo potrzeby społeczne. Wszystko to ma wpływ na człowieka, który podejmuje kreatywne działania, bo ostatecznie z jakiegoś powodu je podejmuje. Źródłami tych motywacji są wymienione przeze mnie źródła kreatywności. Ta prosta recepta może być wykorzystana podczas nauki. Może być wykorzystana do tego, aby uczynić naszą naukę kreatywną, a dzięki temu bardziej efektywną. Zdobywanie wiedzy jest tym, co powinniśmy robić, aby uczyć się coraz efektywniej. Mówiliśmy już o tym wiele razy na tym kursie, więc tutaj nie będę się powtarzać. Zresztą właśnie to zrobiłem. Następnie możemy wykonywać szereg działań przy nauce, które wynikają z czystej okazji. Samo uczenie się jest okazją do używania kreatywnych sposobów uczenia się. Uczenie się jest obcowaniem z nieznanym, więc jeśli w trakcie nauki zadajemy sobie pytania, na które będziemy później poszukiwać odpowiedzi, to okaże się, że sam fakt ich zadawania czyni naszą naukę bardziej kreatywną. Między innymi dlatego taki nacisk położyłem na tym kursie na same pytania, które są przed każdą lekcją i każdym nagraniem. Jeśli chodzi o indywidualne predyspozycje, to tutaj nie mogę Ci wiele podpowiedzieć, bo literatura w tym zakresie jest ograniczona. Mało wiemy na temat tego, jak bardzo człowiek może się zmienić. Odpowiedzi są niejednoznaczne. Nie wiem, w jaki sposób można obudzić w człowieku chęć poznania, z której będzie dalej wynikać jego kreatywność. Ten kurs dla mnie jako twórcy jest sposobem na obudzenie w tobie chęci poznania. Czy się udało? Na pewno nie u każdego. A nawet jeśli tak, to dlaczego to zadziałało? Ciekawe pytania. Warte kreatywnego poszukiwania odpowiedzi. Jeśli chodzi o teorię i filozofię, to w tej lekcji nie będzie już jej za dużo. W kolejnych nagraniach skupimy się na namacalnych, praktycznych poradach, dzięki którym Ty uczynisz swoją naukę bardziej kreatywną. Do zobaczenia.